Siemano ziomeczki, dzisiaj znów zagram w Westland Survival. Tym razem robimy questy. To dwa. Fajne, bo jest kanion prób, a ja wam chciałem pokazać, na czym ten kanion prób polega. Co musicie do niego wziąć? Dużo broni i dużo leczenia. I tak. Wezmę sobie jakąś obszarową broń typu młot. Dobra. O, to żuchwa tubilca. Ciekawa bardzo nazwa. Zdobyłem to, jak robiłem jaskinię duchów. Dobra, jazda. I yy, na odcinku jest. Ależ ciekawa, żartowałem i tak nie chcę. W jaskini duchów yy, były jakby... Później był kolejny boss, <laughs> znowu mi brakło wody. Co nie? No tak jak na odcinku, i tylko że wiecie, jest pięć poziomów. Ja byłem na tym drugim. Ale było tak ciężko, że mi w ogóle leczenia brakło. I jakoś go zabiłem. Dobra, tutaj mamy grubego. I patrzcie. Bierzecie zwierzęta. Jeżeli macie, wiadomo, odwagę. Niedźwiedzie, wiadomo, są droższe, że tak powiem. I nie wziąłem. <laughs> Nie wziąłem pierścienia, ani pierścienia. Kurde, zapomniałem. Dobra, to ja zaraz po niego wrócę i widzimy się za chwilę. Dobra, jak widzicie, wziąłem po trzy pierścienie. Mm. I wziąłem też trochę pazurków, ponieważ pazury, dzięki nim można, wiecie, do Indian iść. I polecam chodzić do Indian w ogóle. Dobra, myk, myk. Ja tam nie bywam często, ale pierwszy, najłatwiejszy, wiadomo, możecie dać swoim zwierzętom pozabijać te moby, żeby broni nie tracić.
No wiecie, biją po piętnaście, to tyle co nic. Ile fal mam mieć? dziewięć. Na czwartej fali już się robią problemy. To takie problemy Najmana. Dobra, wezmę sobie dyńkę zjem. Na trzeciej jest boss. Teraz bierzecie lepszą broń. Kurde, no na czwartej. To jest trzecia. Wiecie, która fala jest najgorsza? Taka początkowa. Najgorsza jest piąta. Ta po bossie. Bo jest mega dużo takich małych mobów. Jakby szybkich takich, co nie? I one zadają tak dużo obrażeń, że poważna sprawa. Dobra, myk. To jest boss Wendigo. Musicie go jak najszybciej wyjaśnić. No co jest? Jak nie licz na litość, jak się wywaliłeś. Chłopcze, co ty mówisz? Dobra. Teraz młot. I patrzcie, jak dużo ich idzie. Więc ich będzie szło tak dużo. Dobra, bo ja... Dobra, ostatni cios młotem. Wykorzystany. Teraz dzida. Siódmy to będzie taki... Na siódmym musicie się wyleczyć. To to jest łatwe, no zabijacie ich po prostu. Oni wam nic nie zadają. Dobra, i teraz patrzcie.
Bułę dał niezłą, co nie? Tego trzeba mieć. Musicie mieć pełne zdrowie. No bo wiecie. Lepiej dmuchać na zimne, jak to mówią. Teraz tak. Ósma to jest taki boss. Taki o. I on lubi zadawać obrażenia. Więc nie stójcie nigdy za nim. Widzicie, on robi taki pasek jakby. Jak w to wejdziecie, to dostajecie damage. Kurde, ty nie wiem, czy ja u, uda mi się go zabić. Idę po zwierzęta. Dobra. Udało mi się. Kurde, bardzo ciężko było. Ale się udało. Dobra, brakło mi leczenia. Ostatnia fala. W sensie jest ich wiadomo więcej. No nie wiem, chyba jest nieskończoność tych fal. Dobra, już? Dobra. I teraz klikam, przynajmniej ja klikam zakończ. Chociaż? Dobra, jeszcze jedna, jeszcze jedna. Bo kolejna jest prosta. W miarę prosta. Nie jest wiadomo banalna, bo no wiadomo, no nie może być banalna. Dobra, i zrobiono. I kolejnej nie robię, bo zginę. Zakończ. Potwierdź. Szybkość ataku. Może być. Weź. Dobra, i jak kończycie questa, idziecie do Janusza, klikacie gotowe, stajecie. Hajsy, ząbki, pazurki i expa.
Dobra. Jedziemy. Teraz yy, idziemy do plemienia Indian i pokażę wam, co się w nim znajduje. I robię krótkie cięcie i się zaraz widzimy. Dobra, jest. Przybiegł chłop. Plemię Indian to jedyne miejsce w strefie zimowej, na którym nie musicie mieć zimowych ubrań. Wiecie, o co chodzi. Musicie tu wziąć tak. Dużo pazurów, niedźwiedzia i wilka. No i to wszystko. Tutaj nikt was nie może zaatakować. I tutaj wymieniacie sobie za różne różności. Za stal nawet. Ale że za nikiel też? Czy za rudę niklu? Kurde, to dobre to jest. Możecie tradować. Tutaj o, możecie futrzane stroje kupić. Ty, bardzo fajne. Futrzaste i zimowe. No i skrzyneczka była. W skrzyneczce nie było nic y, interesującego. Jeszcze tu jest gdzieś chłop. Tak. Tutaj. Temu chłopowi dajecie jakiś naszyjnik. Uznajmy ten z żałosny. Dajecie jej. Co jest? Pierścień. No to pierścień. Nie, po drugiej stronie jest ten z amuletami. Tu jest. Zdejmujecie to. Wkładacie mu to. Tutaj musicie mieć jeszcze dwa jakieś. Żeby wiecie. I wiecie, o co chodzi. Macie ich pięć, znaczy trzy i robicie jeden o umiejętnościach plus dwa. Ale spróbuję zrobić inaczej. Ja tu przyszedłem głównie z pazurkami. Dobra, hajsy się zgadzają. Tutaj mam jeden pierścień i drugi pierścień. Teraz tak.
Ja jej to dam. I no na przykład ten pierścień nie jest jakiś dobry. A, nie mogę. Dobra, już wiem, już wiem. Tak, tak. Kurde, ten jest plus siedem. Nie mogę nic zrobić. Ale słabo. Hmm. No dobra, najwyżej tego nie zrobię, no. No, no, no co mam powiedzieć, ten amulet jest wręcz tragiczny. O, dwa hity. Dzidą zostały. Buty mi się rozwaliły. dwanaście szybkości ataku, widzicie to? No patrzcie. A z butami? Trochę szybciej, tak minimalnie. Tutaj są chłopy. Siedzą sobie przy ognisku. Dobra. Hmm, co by tu kupić? Chętnie kupiłbym coś od tego pana. O! Gdzie no? To mi jest właśnie potrzebne, ponieważ y, mi brakuje tego trochę do chyba jednej deski. Brakowało. Brakuje mi kilka tych do zrobienia yy, level upa dla mm, tego, co się robi, wiecie. Co ci Apaczów robię. A tak to to by było na tyle. Zasubskrybujcie mój kanał, jeżeli wam się podoba content, który tworzę. Życzę wam miłego dnia i siemanko.